Siemanko, z tej strony SHBertino, a dzisiaj sobie gramy w... No, że musimy przetrwać, nie pamiętam nazwy, przepraszam, ale pewnie się już domyślacie, co to za gra, bo to jest bardzo popularna gra. No i mamy teraz następną mapę, więc idziemy. I miłego oglądania. Też zostawcie sobie lajka, proszę, jeśli chcecie więcej Robloxa. A samej górze jest najlepiej. Wiem o tym. Czekaj. O! Okej. Co? Ej, co się stało? Co się stało? Ej, bo widzowie, wystąpił jakiś błąd. No i widzicie. Dobra. <laughs> Ja tego wam nie polecam kupować. No bo to nie jest aż tak bardzo przydatne. Jest przydatne, ale nie tak bardzo jak kiedyś. Dobra. Hop, spróbuję. Nie, no nie też. Czy jest tam... Czy... O, spada. Spadł. Co gość przetrwał? O, dwa gości przetrwali. Dwa gości przetrwało. Dobra. Dobra. Wchodzimy na górę jeszcze raz. Gdzie? Ej, spróbuję. Ciekawe, czy ta stara komenda ma większej. Działa!
Dobra, następna mapa. Jaka tu będzie? O, budowa. Zawsze w tym jeździłem. Dobra. Kurde, auta mi zarąbają. Dobra, szybko. Nie! Jest auto. Nie działa. Jedziemy. Proszę stąd wychodzić. Proszę wyjść. Tam to auto jest jakoś upośledzone. Może wyjeżdża. Proszę wyjść. Proszę wyjść. Te auto tutaj są jakieś upośledzone. No, proszę podjechać tam, żebym mógł tutaj wejść. No, oni są jacyś upośledzeni. Nie wiem, ile mam HP, bo ten pasek mi przeszkadza. Ej! O kurde. Musimy unikać choroby. O nie! Choroba za mną idzie. Choroby tu są. A! Uciekam. A! Nie, proszę nie. No nie, no kurde. Dobra. Ech, to jeszcze... Może jeszcze dwie rundy sobie zagram. Muszę chociaż jedną wygrać. Co on to zrobił? Dobra. O! Myślałem, że już spadnę. Dobra. Nie. Nie. Nie przeżyli. Taki mój kolega pogra ze mną. Na wszelki wypadek się odrodzę. Dobra. To... Ech.
Dobra, idziemy. Co? Ktoś już zginął. <laughs> Wiem, co możemy się tutaj spodziewać. Znam miejscówę jedną. Co? O, szak. Biny, nie mamy czasu na to. Ej. Ej! Proszę mnie wypuścić. Wypuszczać mnie stąd, bo huragan najdzie. Wypuszczać mnie stąd. Ja nic złego nie zrobiłem. O, o. Że to się pewnie może rozwalić. Nie wiem, jak z tego to wyjść. O, rozwali się. Spadnie na łeb. I Staszek tu jakiś biega. Pomocy! Wyważcie chociaż te drzwi. O, nie da się. Nawet najtrudniejsze. O. Co się stało? Dobra. Okej. Ej, może tak się bokiem tutaj przycisnę. A nie zasługiwałam na to. Przycisnę się. Ej. To jest wykonalne. Ich nie wiem jak, ale tak. Czekaj. Tutaj spróbuję tak bokiem przejść. O! Udało się! Udało mi się. No okej. Ojej. Meteory spadają. Yeah, boy. Dobra, to jeszcze jedną rundkę i kończymy. Dobra. Okej. <laughs> Mundurek mam.
Dobra, no taka sama mapa. Mam ten mundurek. Dobra, to tym razem idziemy tu. O Jezu, te schody się zapadają. Dobra. Idziemy tu. Idziemy na samą górę. Ważne. O kurczaki. Dobra, ja nie chcę zginąć. Ja po prostu tak zejdę. Trup. O, tam jest piłka. Nie wiem, czy wtedy już było w tych czasach piłki do koszykówki. Ej, trupy. Tylko. Nie, no da się jakoś tam. O nie, tsunami. Trzeba coś zrobić. Spodmyję tak. Stoi mi. Dobra, to jest do przeżycia. Do przeżycia. Do przeżycia. Ale easy. Easy. O kurczaki. Ale easy. Tylko po prostu fala przejechała, nic strasznego. To oni na ledwo się. A ja mam... Co chłop tutaj robi? Ej, czekaj. Dobra. To wszystko na ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli chcecie więcej, to piszcie i dajcie znać. Zostawcie subika i lajka. Ja was żegnam i cześć.